North Coast to największy w Polsce importer i dystrybutor wysokogatunkowych produktów spożywczych, pochodzących głównie z Włoch i krajów basenu Morza Śródziemnego. To także największy producent sera mozzarella w zalewie solankowej w Polsce i Europie Centralnej. Firma w ciągu 30 lat swojego istnienia skutecznie budowała pozycję lidera rynkowego w zakresie włoskiej kuchni, stając się inicjatorem rewolucji kulinarnej Polaków. Według badań dziś to właśnie gastronomia słonecznej Italii jest ulubioną kuchnią zagraniczną rodaków, niewiele ustępując na tym polu kuchni polskiej. Tradycyjne dania bazują na zaledwie kilku, ale koniecznie świeżych i dobrych jakościowo, oryginalnych włoskich produktach, które North Coast każdego dnia dostarcza do swoich zadowolonych klientów. Aktualnie w ofercie North Coast jest ponad 3000 produktów premium renomowanych marek spożywczych. Jego klientami są zarówno wielkopowierzchniowe sklepy, jak i małe lokalne placówki spożywcze, a także przedstawiciele kanału HoReCa. Żeby odpowiedzieć na pytanie, co stoi za rynkowym sukcesem North Coast, trzeba cofnąć się 3 dekady do roku 1992, kiedy to trzech wspólników zdecydowało się założyć spółkę z niewielkim magazynem w Warszawie, która początkowo zajmowała się konfekcjonowaniem. Już kilka miesięcy później właściciele zweryfikowali swoje plany, podejmując decyzję, że skupią się na dystrybucji włoskich wyrobów spożywczych, przewidując, że Polacy, tak jak inne nacje, pokochają włoską kuchnię. Pierwszym w ofercie North Coast był tuńczyk w puszce Rio Mare. W następnych latach skupiono się przede wszystkim na utrzymaniu wysokiego poziomu inwestycji w infrastrukturę obsługi klienta. W asortymencie spółki pojawiają się marki uwielbiane przez klientów i rozpoznawalne na całym świecie, z którymi North Coast podpisuje umowy na wyłączność w Polsce. Rok 2006 okazał się przełomowy. Firma stała się praktycznie bezkonkurencyjna w dostawach włoskich produktów dla kanału nowoczesnego. Produkty dostarczane przez North Coast dostępne były we wszystkich sieciach obecnych na rynku, a zarząd w poszukiwaniu nowych możliwości finansowania zaplanowanych inwestycji decyduje się na debiut spółki na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Efektem tej decyzji jest uruchomienie w 2009 roku fabryki Latteria Tinis w Rzepinie, w której dziennie przerabiane jest około 200 tysięcy litrów mleka, z którego produkowana jest doskonała jakościowo mozzarella w solance pod markami własnymi wiodących sieci na terenie całej Europy.
W 2014 roku spółka staje się częścią międzynarodowej grupy Nuova Castelli. Rok później uruchamia biuro handlowe w Pradze, rozpoczynając tym samym ekspansję poza granice Polski, a także podpisuje umowę z Tesco, kluczowym graczem kanału nowoczesnego na dostawę produktów pod marką własną sieci. W 2016 spółka uruchamia w Gliwicach magazyn centralny o powierzchni blisko 11 tysięcy metrów kwadratowych z 10 tysiącami miejsc paletowych. Stąd każdego dnia realizowanych jest ponad 900 zamówień do klientów z całej Polski. Od tego momentu w North Coast maksymalny czas dostawy od zamówienia to 24 godziny. 2 lata później przyszedł czas na zmianę biura spółki na bardziej reprezentacyjne i zlokalizowane w sercu Warszawy. W 2019 roku brytyjski fundusz inwestycyjny podpisał umowę sprzedaży akcji Nuova Castelli na rzecz grupy Lactalis. Dzięki temu rok później North Coast stał się częścią jednej z największych na świecie grup spożywczych, wiodącej prym we wszystkich segmentach rynku mleczarskiego. Po 30 latach działalności North Coast to przedsiębiorstwo z rocznym obrotem ponad 260 milionów złotych, zatrudniające ponad 250 osób, działające na terenie całego kraju oraz obsługujące rynki Europy Środkowo-Wschodniej. Firma wyprzedza konkurencję także w realizacji projektów marketingowych dedykowanych konkretnym grupom klientów. To m.in. zyskujący duże uznanie koncept Italian Bar, proponujący branży HoReCa najszerszą na polskim rynku ofertę napojów alkoholowych i bezalkoholowych z włoskim rodowodem, a także efektowne ekspozytory Italia na talerzu oraz Italia w kieliszku, dające możliwość stworzenia włoskiej strefy w niezależnych sklepach detalicznych. W najbliższych planach spółki jest konsekwentne umacnianie pozycji lidera, nieustanne dbanie o satysfakcję i obsługę klientów, a także dalsze kreowanie gustów smakowych Polaków poprzez propagowanie włoskiej kuchni i szeroko pojętej kultury kulinarnej słonecznej Italii. Nikt nie ma wątpliwości, że w tym temacie Włosi nie mają sobie równych.